Wkraczamy w drugi miesiąc rozgrywek Syty Król czwartej ligi. Przed nami piłkarski wrzesień, który zainaugurowała szósta kolejka. Zapraszam Was na magazyn skrótów. Na dzień dobry, witam Państwa z Ożarowa Mazowieckiego, bo właśnie tam swoje domowe spotkania rozgrywa Błonianka Błonie. Ekipa prowadzona przez trenera Michała Pulkowskiego podejmowała Makowiankę Maków Mazowiecki. Oglądamy pierwszą dobrą sytuację. Pomylił się Szymon Śmieciński, no to w odpowiedzi Makowianka. Kapitalnie wypatrzony Alvaro Melo. Wychodzi z bramki Kamil Zapytowski. Kluczowa decyzja, kluczowa interwencja. Cały czas bez bramek, ale ten stan rzeczy zmienił się w minucie 36. Kapitalne zachowanie w polu karnym rywali Dariusza Zjawińskiego. Od razu przyjęcie kierunkowe, ładny strzał, no i Błonianka obejmuje prowadzenie. Ten wynik zmienił się pod koniec pierwszej połowy, mianowicie w doliczonym czasie uderza Szymon Śmieciński, piłka jeszcze trafia w Patryka Kostyka. Finalnie to Śmieciński może cieszyć się z trafienia. Przenosimy się płynnie do drugiej połowy, no bo tam cały czas bardzo skuteczna była Błonianka Błonie. Tym razem Dariusz Zjawiński w roli asystenta, a bramkę zdobywa Mikołaj Szatas, który dzień przed tym spotkaniem celebrował 18. urodziny. No tutaj niefortunna interwencja Dominika Witkowskiego, skierował pechowo piłkę do własnej bramki. W odpowiedzi Makowianka, strzał w poprzeczkę, ale skutecznie dobija Kacper Małkiewicz z głowy. No natomiast podrażnieni gospodarze postanowili wyprowadzić jeszcze jeden cios. Ponownie Patryk Kostyk, tym razem do Naleja. Nalej na 5-1. Błonianka wygrywa efektownie z Makowianką. Na wyprawę do Józefowa wybrał się MKS Piaseczno. Ten mecz był szczególnie emocjonalny dla trenera Marka Końko, ponieważ był to zarazem jego debiut w roli szkoleniowca drużyny z Piaseczna. 26 minuta, wpada w pole karne Damian Warchoł, zagrywa do Folwarskiego. Ten bardzo przytomnie odgrywa z pierwszej, a Warchoł nie daje żadnych szans Kudokasowi. No i tym sposobem rozpoczynamy strzelanie w Józefowie. 1-0. Takim wynikiem zakończyła się pierwsza połowa, oczywiście 1-0 dla MKS-u Piaseczno, ale ten stan rzeczy odmienił się już 120 sekund po wznowieniu drugiej połowy. Utke Nowak zgrywa, a finalizuje Jakub Malinowski. 6 minut później kolejna groźna akcja gospodarzy, ładne przyjęcie klatką piersiową Dominika Piekuta. Mimo asysty obrońców Piekut poradził sobie na tyle dobrze, że zapakował piłkę do siatki, no i Józefowia szybciutko obejmuje prowadzenie. 65. minuta, centra bezpośrednio z rzutu wolnego, fatalne piąstkowanie Kudokasa, bramka samobójcza, no i to spotkanie kończy się podziałem punktów. W szóstej kolejce Legionowię czekało teoretycznie łatwe zadanie. Podopieczni trenera Bartłomieja Walewskiego byli zdecydowanym faworytem w starciu przeciwko Czerwonej Latarni Ligi. No i te przypuszczenia potwierdziły się w minucie 14. Dobra centra z lewej strony, dobrze też biegał w porę Mateusz Szwed, bramka głową, 1-0 dla Legionovii. Natomiast 5 minut później konsternacja w obozie gospodarzy. Rzut rożny dla Pilicy Białobrzegi, zamieszanie w polu karnym, no i futbolówkę do siatki kieruje Kacper Włoch. 1-1, Ogromna radość zawodników Pilicy. No a my przenosimy się już do drugiej połowy i pokazujemy Wam sytuację, która moim zdaniem była kluczowa, jeśli chodzi o to spotkanie. Jakub Janiczek dostaje czerwoną kartkę, zatem ślizg za atak na Konrada Zaklikę. Dajcie znać, czy tutaj rzeczywiście należało się wykluczenie, no bo ta sytuacja dosyć mocno kontrowersyjna. Natomiast niekoniecznie łatwiej się grało Legionowi, ale w końcu przebili mur o nazwie Pilica Białobrzegi. Najpierw w 83 minucie Konrad Zaklika, a wynik spotkania na 3-1 ustalił Mateusz Szwed. Zatrzymać walec z Mińska Mazowieckiego. Takiej misji podjęli się piłkarze MKS-u Przasnysz. A czy zakończyła się ona powodzeniem? Przekonajmy się razem. Oglądamy pierwszą groźną akcję Mazowii, strzał nad bramką Słupczyńskiego, ale to był pierwszy taki alarm dla gospodarzy, że trzeba wznieść się na wyżyny koncentracji, bo Mazowia łatwo dochodzi do sytuacji bramkowych. Tutaj mamy kolejną akcję, Zych trafia w poprzeczkę, natomiast o idealnej porze, w idealnym miejscu stanął Eryk Więdłocha i właśnie za sprawą tego zawodnika Mazowia obejmuje prowadzenie. A teraz popatrzmy na sytuację z drugiej połowy. Łapie piłkę Słupczyński, błyskawiczne skanowanie terenu, a potem piłka wystrzelona jak z katapulty. Rusza Mieszko Maciejewski. Kapitalne zagranie prosto w strefę konfliktową między defensorów i bramkarza. Bramkę strzela Maciejewski, ale połowę tego trafienia trzeba zapisać Słupczyńskiemu. No i oglądamy jeszcze końcówkę tego starcia. Miał MKS Przasnysz szansę na zdobycie prowadzenia, ale jednak na sam koniec remis. Derby stolicy numer 3, tym razem w rolach głównych piłkarze Talentu i Ursusa Warszawa. Bardzo ciekawie zapowiadające się spotkanie, no i też dużo działo się na murawie. Popatrzmy na sytuację gospodarzy, Możdżonek w polu karnym, wycofanie, strzał, no i ręka, blisko ustawiony arbiter pokazuje wyraźnie zagranie ręką, rzut karny należy się Talentowi Warszawa, bramkę zdobywa Krystian Tymendorf. No i tutaj też trzeba powiedzieć, że miał nosa trener Bonisławski, bo Tymendorf pojawił się w przerwie spotkania. No jeszcze raz akcja, gdzie bardzo ważną rolę odegrał Krystian Tymendorf. Efektowne odegranie piętką Oskar Koper na 2-0. No i wybuch radości na stadionie Talentu Warszawa. Tutaj oglądamy faul, w konsekwencji drugą żółtą i czerwoną kartkę dla Marcina Oleksiaka. No i jeszcze jedna sytuacja Ursusa, efektowna akcja Artura Rawy, ale jak się okazało później, była to tylko bramka na otarcie łez. W omawianej przez nas kolejce dużo par oczu skierowanych było na Troszyn, ponieważ biorąc pod uwagę czysto sportowy aspekt, spotkanie KSCK z Hutnikiem Warszawa zapowiadało się najciekawiej. Druga połowa, pierwsza bez bramek, natomiast szybko Wyprowadzili mocny cios gospodarze w drugiej części. Edgardo Ruiz faulowany w polu karnym, sam poszkodowany stawia piłkę na wapnie, no i w swoim stylu drobne kroczki, długi rozbieg i zmylony bramkarz. Edgardo Ruiz daje prowadzenie, kolumbijski kapitan Troszyna rozpoczął strzelanie. No i tutaj widzimy akcję, w której Hutnik doprowadził do wyrównania. Arbiter wskazuje na środek, natomiast po chwili namysłu, po konsultacji z asystentem bramka zostaje anulowana. Zdaniem sędziów zawodnik Hutnika przebywający na spalonym absorbował uwagę Jakuba Bielińskiego, czym utrudnił mu skuteczną interwencję. Także nie było bramki wyrównującej. Hutnik starał się dopaść gospodarzy, no ale finalnie to Troszyn zadał decydujący cios, przejmuje piłkę Zyśk i tym sposobem stawia kropkę na D. Lekcję futbolu od KTS-u Weszło dostali zawodnicy Wilgi Garwolin. Czemu tak twierdzę? Myślę, że po tym, co za chwileczkę zobaczycie, dojdziecie do podobnych wniosków. Rozpoczynamy od minuty 18. Neumann zagrywa do Kalisza. Kalisz chyba chciał uderzać. Wychodzi natomiast z tego dobre zagranie do Emanuela Obiego. No i mamy 1-0. Przypomnijmy tylko, że nigeryjski napastnik przed tym sezonem zamienił Garwolin na stolicę Polski. 39. minuta. Ponownie Kalisz, ponownie Neumann. Tym razem Mikołaj w roli finishera. Wyszło mu to znakomicie. 2-0. KTS Weszło Warszawa. Dodajmy tylko, że już od pierwszych minut ekipa z Warszawy przeważała. No i udało im się dwukrotnie napocząć rywali w pierwszej połowie, a zdecydowanie lepiej wiodło im się jeszcze w drugiej części. Początek tak naprawdę drugiej odsłony i już mamy kolejną bramkę. Ponownie Emanuel Obi, ładne zachowanie, bez celebracji, gest szacunku okazany swoim kolegom z Garwolina. Natomiast bez szacunku tutaj Mikołaj Neumann, druga bramka skrzydłowego KTS-u. Błyszczał tego dnia Mikołaj Neumann, a my możemy to podziwiać. Końcówka tego meczu, kolejna bardzo ładna akcja, no i tym razem gola zdobywa lewy obrońca Bartek Urbański, lewy obrońca z nazwy, no bo ten, kto oglądał to starcie, widział, w jakich strefach poruszał się Urbański. No i jeszcze końcówka tego spotkania, doliczony czas gry. Fabien Luwale tańczy z piłką, tańczy z rywalem. Odegranie przed pole karne, centra, Kacper Pietrzyk, jak już strzela w tym sezonie, to tylko efektowne bramki. 6-0 dla KTS-u Weszło Warszawa. Gdy mamy konfrontację, w której jeden z uczestników ma komplet punktów, a drugi zerowy dorobek, wskazanie faworyta nie stanowi większego problemu. Oczywiście tak mieliśmy w tym przypadku. Gigantycznym faworytem w meczu z Tygrysem Huta Mińska była Ząbkovia Ząbki. 37 minuta. Zagranie w pole karne, piłka odbita od poprzeczki. Nos napastnika zaważył w tej sytuacji Mateusz Augustyniak. Kto jak nie on daje prowadzenie gospodarzom. W odpowiedzi bardzo groźne uderzenie z rzutu wolnego.
Wyciągnął się jak długi Mateusz Kryczka, ale interwencja w tym przypadku nie była potrzebna. Z bardzo dużą ambicją, z wielką determinacją grali piłkarze Tygrysa Huta Mińska i to przyniosło wymierny skutek w minucie 57. Dobra kontra zakończona bramką Bartosza Sekulara, ale oczywiście taki obrót spraw podrażnił niesamowicie gospodarzy. Wściekł się Mateusz Augustyniak. Kapitalna bramka, w prosty sposób ograny defensor Tygrysa Huta Mińska. No i drugie trafienie supersnajpera z Ząbek. Prowadzenie podwyższył w minucie 74 Sebastian Papiernik, gracz, który pojawił nam się w drugiej połowie, no i też miał bardzo duży wpływ na okazały wynik Ząbkowi Ząbki. Właśnie Sebastian Papiernik, ślizgiem interweniuje zawodnik z Huty Mińskiej, rzut karny, do piłki podchodzi Augustyniak, tym razem nie Mateusz, a Piotr, ale efekt podobny. 4-1 dla Ząbkowi. No i jeszcze jedna groźna akcja, piłka ląduje w siatce, Sebastian Papiernik, Ząbkovia wygrywa. Myślę, że większość z Was wie już, co się wydarzy. Najpierw komplet wyników szóstej kolejki. No i tutaj bardzo ważna informacja. Mecz Oskara Przysucha z Mszczonowianką Mszczonów został przełożony na 18 września, a to oczywiście z powodu meczu towarzyskiego, który zespół z Przysuchy rozegrał z Radomiakiem Radom. Oczywiście miało to miejsce z racji otwarcia pięknego, zmodernizowanego obiektu w Przysusze. Natomiast teraz przenieśmy się do ligowej tabeli. No i tutaj widzimy, że mamy już samodzielnego lidera, nim jest Ząbkovia Ząbki. 6 kolejek, 18 punktów. Wykreowała nam się też wyraźna czołówka, ponieważ po 16 oczek mają Mazowia Mińsk Mazowiecki, KTS Weszło i KSC Katroszyn. Dalej na punkty czekają zawodnicy Pilicy Białobrzegi i Tygrysa Huta Mińska, ale ten stan rzeczy odmieni się w najbliższy weekend, dlatego teraz płynnie przechodzimy do zestawień siódmej kolejki, a będzie grubo, to już mogę Państwu zdradzić. Rozpoczniemy granie w piątek o godzinie 19. Hutnik Warszawa podejmie Błoniankę Błonie. Sobota będzie przepotężna, tam m.in. starcia wagi ciężkiej Mazowia Mińsk Mazowiecki, KSC Katroszyn, Mszczonowianka Mszczonów, Legionovia Legionowo, czy też Talent Warszawa kontra Ząbkovia Ząbki, a skończymy granie w niedzielę również o godzinie 19:00 KTS Weszło Warszawa kontra MKS Przasnysz. Na dzisiaj to tyle. Ja jeszcze chciałbym zaprosić Was bardzo serdecznie do naszych partnerów ekipy RCS Livestream. Oni co poniedziałek o godzinie 20 tworzą magazyn Syty Król czwartej ligi, więc gorąco Was zachęcamy, żeby sprawdzić ich materiały. Dziękuję bardzo za dzisiaj i do usłyszenia za tydzień.